Dawno, dawno temu, kiedy ziemie wielkopolskie pokrywały gęste lasy, a wiatr niósł echo dzwonów z odległych klasztorów, na wzgórzu nieopodal jeziora osiedlił się wędrowny zakonnik. Mówiono, że przybył z daleka z Rzymu, niosąc coś niezwykłego, obraz Matki Bożej, który podobno miał moc czynienia cudów. Gdy dotarł do wioski zwanej Lubasz, poczuł, że to właśnie tutaj jego podróż powinna się zakończyć. Wzgórze, na którym się zatrzymał, porastała czerwona trawa, a miejscowi zwali je Krasną Górą. Nikt nie wiedział dlaczego, ale ziemia tam pulsowała dziwnym spokojem. Zakonnik zbudował maleńką świątynię z drewna i umieścił w niej obraz. Niedługo potem zaczęły dziać się rzeczy, których nie dało się wytłumaczyć. Ślepi widzieli, chorzy wstawali z łoża, a w sercach zatwardziałych budziła się nadzieja. Wieść o cudach szybko rozniosła się po okolicy, a ludzie z najdalszych stron ciągnęli do Lubasza, by ujrzeć obraz na własne oczy i modlić się w ciszy tej tajemniczej świątyni. Miejscowi mówią, że pewnego dnia podczas burzy piorun uderzył w kościół, który stanął w płomieniach. Ale gdy dym opadł, obraz pozostał nienaruszony, nietknięty przez ogień, jakby strzegła go niewidzialna siła. Wtedy właśnie postanowiono wznieść kościół z kamienia, godny tego miejsca i tej legendy. Mury rosły z pomocą ludzi i aniołów, jak głosi stara opowieść, a sam obraz znów znalazł swoje miejsce nad ołtarzem. Do dziś mówią, że gdy nocą idziesz przez Lubasz, a księżyc świeci jasno, możesz usłyszeć śpiewy dochodzące ze wzgórza. To dusze dawnych pielgrzymów, którzy wciąż powracają, by podziękować Matce z Krasnej Góry za wysłuchane modlitwy. I choć to tylko legenda, gdy staniesz pod wiekowym sanktuarium i spojrzysz w oczy Madonny z obrazu, być może poczujesz, że coś w niej jest prawdziwego.